Już.
Witam serdecznie Państwa. Znajdujemy się na terenie Ośrodka Turystyczno-Ekologicznego Wojskowego Koła Łowieckiego Cyranka w Świdwinie. Zebraliśmy się tutaj po to, żeby pompować dla Kajtusia z Cieszyniewa. Dziękujemy za nominację sołectwu w Kluczkowie. Dziękujemy pani Ani, przewodniczącej Rady Gminy Świdwin. Chcemy nominować Koło Łowieckie Szarak w Połczynie Zdroju, Ośrodek Wychowawczy imieniem Jana Pawła drugiego w Rzepczynie, Koło Polskiego Związku Wędkarskiego numer sześćdziesiąt dziewięć kolegi Maślaka ze Świdwina, a także Józefa Nowaczyka, firma Biurko Flampol Szeligowa.
O, pompej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Brawo dla Kajtka!